Witajcie, kochane kobiety. Bycie żoną i mamą to jest naprawdę wielka sprawa. Wielka i piękna sprawa pobłogosławiona przez Pana Boga. Po to, żebyśmy miały z tego radość, żebyśmy czerpały z tego satysfakcję. Cieszyły się tym, cieszyły naszymi dziećmi, cieszyły naszymi mężami. Teraz tak niestety brzydko, brzydko się mówi, żona i mama zostały się trochę takie niemodne te słowa i zostały zamienione na kura domowa. Ja się z tym stanowczo nie zgadzam i mówię temu nie, dlatego że nie jest to z Ducha Świętego. Nie dajmy sobie odebrać tej kobiecości, tej radości. Może czasami jest trudniej, człowiek nie dośpi, są trudy życia, ale odnajdujmy w tym trudzie radość, miłość. Ja kiedyś miałam lęk przed byciem mamą, ale ten lęk był kłamstwem, on nie był prawdziwy. To jest nieprawda, że ja się nie nadawałam na mamę. Ja dzisiaj się tym bardzo cieszę. I wiecie co? Kochajmy nasze dzieci, kochajmy naszych mężów, dawajmy miłość. Jeśli dajemy miłość, ta miłość prędzej czy później zawsze do nas wróci. Budujmy ognisko domowe, dawajmy ciepło naszym rodzinom, bo to jest coś, co możemy dać najpiękniejszego, naszą kobiecość. Nigdy, nigdy w to nie wątpmy, że jesteśmy piękne i kochane i bardzo potrzebne naszym rodzinom, potrzebne naszym dzieciom i naszym mężom. Z Panem Bogiem. Amen.